Sponsorem programu jest Totalizator Sportowy. Od sześćdziesięciu lat patron polskiego sportu.
W pierwszych trzech biegach zwyciężali Marzyciel, Samos i Norbilla. W gonitwie czwartej wzięły udział tylko cztery konie. Po wyrównanym wyścigu triumfował prowadzący od początku Delight My Fire z Lukasem Matuskim w siodle.
Najeli sme to dobre, v dobrém tempu a potom dostih sme si troška spomalili a robili sme si ho pro seba, aby to kobylu bavilo a vydržala až do cíla.
Ona je univerzálna kobyla. Jí se líbí i na trávě, i na, or, na oranici. Super, ona všude univerzálna.
Ona má silný konec, táhlý silný konec tisíc metrů, takže i ten dostih tak vyloženě vyhovoval. Kdo by ju porazil, tak vyloženě Lukáš to zná.
Kolejnym biegiem była najważniejsza gonitwa tego dnia, czyli zmagania Oaks. W wyścigu mocne tempo od początku narzuciły Dżenita i Szarotka. Na prostej finiszowej przyspieszyła Amfitria i na finiszu okazała się najszybsza. Duet trener Adam Wyrzyk, dżokej Szczepan Mazur drugi raz z rzędu wygrał ten prestiżowy wyścig.
Miło jest wygrać. W zeszłym roku Herbatka też była taką lekką faworytką, ta Amfitrita też lekką faworytką dzisiaj była, a, ale no naprawdę widać, że im się tu podoba. My mamy przewagę o tyle, że nasze konie jeżdżą na wyścigi na Służewiec, znają transport, dla nich transport nie jest aż taki uciążliwy i w takim upale sobie radzą.
Szczepan Mazur zdradził taktykę, która dała zwycięstwo.
Taktykę udało mi się zrealizować tak, jak trener chciał. Chciał blisko, blisko tych koni z przodu. Udało się tam umieścić mi konia. Udało się przeprowadzić bez żadnych szwanków w dystansie i kobyła bardzo, bardzo rzeźko zareagowała na proste i bardzo dobrze przyspieszyła. Dzięki temu wygrała.
W gonitwie szóstej triumfował gość z Czech. Taurito z Lukasem Matuskim okazał się najszybszy w gonitwie przeszkodowej pod patronatem wrocławskiego toru wyścigów konnych Partynice.
Diktovali sme tempo, Taurito není jednoduchý na ježdění, má rád e, troška to ze špice, má rád svůj klid a už je iba otázne, či to vydrží až do cíla alebo ne, a vydržal a vyhral.
W przedostatnim biegu dnia Natalia Henzel poprowadziła do zwycięstwa Great Gatsby'ego.
To jest dobry koń, wyścigi jakoś mu się tak nie składały, że wcześniej nie udało mu się wygrać, ale to jest dobry koń, to jest koń, który lubi galopować sam dla siebie, no i, no i pogalopował.
Było to setne zwycięstwo Henzel, która w tym momencie osiągnęła stopień dżokeja. Nie kryła radości z tego wielkiego sukcesu.
Bardzo się cieszę, bardzo czekałam na tą setną gonitwę. Już w ubiegłą niedzielę strasznie starałam się wygrać te dwie gonitwy, ale niestety nie udało się.
No i czekałam na ten dzień bardzo z utęsknieniem, że w końcu wygram tą setną gonitwę. No i udało się.
W ostatnim biegu najszybszy był Prince Bajaja z Lukasem Matuskim w siodle. Matuski cieszył się z czwartego zwycięstwa dnia. Dzień z Oaks był nie tylko świętem jeździectwa, ale również elegancji. Podobnie jak w ojczyźnie wyścigów sporo pań przyszło na tor z pięknymi nakryciami głów.
Jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni tym, że tak wiele pań odpowiedziało na nasz apel, na, nas, na nasz odzew i pojawiło się faktycznie pięknie ubranych w finezyjnych, fantazyjnych kapeluszach. Tutaj e, mamy też na torze panią, która e, ma wyeksponowane fascynatory. Zainteresowanie tym stoiskiem jest wielkie. Dlatego bardzo dziękujemy, że panie przyszły, zabawiły się modą i wyglądają pięknie i elegancko.
Pomimo ponad trzydziestu stopni Celsjusza Partynice odwiedziła spora liczba gości.
Nie spodziewaliśmy się takich tłumów jak w zeszłym roku, no, ze względu na pogodę. E, daje się nam wszystkim we znaki e, i no, absolutnie większość wrocławian wybrała wodę ze zrozumiałych względów. Ale i tak ta frekwencja, która była w tej chwili, w tym dniu, naprawdę no, jest, jest, jest okej, powiedzmy tak.
Kolejny dzień wyścigowy zaplanowano na dwudziestego trzeciego sierpnia.
Sponsorem programu był Totalizator Sportowy. Od sześćdziesięciu lat patron polskiego sportu.